A tym sposobem niestety nie zaoszczędzicie. No dobra, ale jaki jest pełny obraz sytuacji? No, pełny obraz sytuacji jest taki, że mamy taką robótkę, gdzie wpadliśmy tylko poszpachlować, w zasadzie po całości. Spoiny były już wykonane, nam zostało wtopić taśmy, takie jak ta i ta, nie widzę, ta. Więc tak naprawdę dokonaliśmy tylko takiego ostatniego sznitu obróbek. Spoiny wykonał sam inwestor i absolutnie nie ma w tym nic złego, no nie można negować tego, że ktoś chce własnymi siłami coś zrobić, ale niestety, no jeżeli ktoś robi to pierwszy raz w życiu, pierwszy i ostatni, czyli w zasadzie dwa razy, <laughs> to często gęsto może się to tak skończyć. Inwestor zastosował tutaj wcale nie głupi materiał, bo to tutaj to białe to jest Knauf Inert Finish w połączeniu z flizeliną, no i nie powinno z tego tytułu być żadnych problemów. Niestety rzeczywistość jest taka, że nieznajomość materiału i zasad pracy z nimi, tudzież nawet technik po prostu działania, no można sobie narobić takiego bubla. Pomieszczenie zostało wyszpachlowane do standardu PSG3, czyli całopowierzchniowo, no i w sytuacji, gdzie do pomieszczenia została wprowadzona duża ilość wilgoci, no bo to było pryskane agregatem, więc w krótkim czasie bardzo szybko się tutaj wilgotno zrobiło. Pomieszczenie jest ogrzewane oczywiście, bo budynek funkcjonuje normalnie, inne pomieszczenia są użytkowane i ta temperatura jest stała 20 stopni, może nawet trochę więcej, nie wiem, nie sprawdzałem finalnie. Bardzo szybko dużo wilgoci zostało wprowadzone, te płyty sobie trochę tej wilgoci naciągnęły, no i potem musiały ją oddać. No i takie miejsca jak to, które zostały źle przygotowane, powychodziły w postaci rys. No i wyszło to między innymi dlatego, że zostało to źle wykonane, a wykonane zostało źle tylko i wyłącznie dlatego, że masa nie została odpowiednio przygotowana. Prosto z wiaderka przemieszana masa poszła na płytę i na to poszła flizelina. No i kolejnym błędem było również to, że inwestor nie wiedział, że nie trzeba tego szlifować, tych spoin pomiędzy warstwami, no i wziął i sobie między warstwami te spoiny przetarł. No potem je odpylił, tak jakby tutaj błąd nie został popełniony, natomiast no, była to czynność zupełnie niepotrzebna, a wręcz szkodliwa, no bo jeżeli zrobił to zaraz po wtopieniu flizeliny, która wiemy jak to wygląda w praktyce, my wiemy jak to wygląda w praktyce, że nie przykrywa się jej od razu albo ciężko jest ją tak w 100% przykryć, no to przecierając tą spoinę inwestor po prostu w tym miejscu wytarł ową taśmę flizelinową, więc tak naprawdę nie miało tutaj co trzymać. A nie pękło, dopóki po prostu się nie zmieniły warunki panujące w pomieszczeniu.
No trochę się do tego przyczyniliśmy niejako, no bo je zmieniliśmy, ale w rzeczywistości jest tak, że jakby za oknem przyszła, no w zasadzie to już przyszła pora jesienno-zimowa, a potem znowu przyszło lato i to pomieszczenie byłoby narażone na takie zmienne warunki, które panują w otoczeniu budynku, no bo tak się też dzieje, okna się otwiera, nie ukrywajmy, w pomieszczeniach się też przebywa, w tym akurat nikt nie przebywa, bo to nie jest sypialnia. Natomiast no, gdyby tutaj ludzie normalnie spali, wytwarzali odpowiedniej ilości wilgoci, no to to by się stało tak czy siak. Także poniekąd trochę przyspieszyliśmy ten proces, no i chyba dobrze, bo udało się to, że tak powiem, odkryć na tym etapie, kiedy jeszcze tutaj nie ma mebli i tak dalej, nie jest to wykończone w 100%. Także tyle genezy problemu. No, sprowadziło się to finalnie do tego, że spoiny, dokładnie 3 w tym pomieszczeniu, tu jest jeszcze na suficie jedna, porysowały się, no i no nie możemy tego tak zostawić, wobec czego wydarliśmy całą masę tutaj praktycznie do zera. No te śladowe ilości tutaj nam w ogóle w niczym teraz nie przeszkadzają. Chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby zrobić tutaj nieckę, która będzie miejscem na wtopienie naszej taśmy ponownie i zrobienie tego w sposób prawidłowy. Oczywiście przed przystąpieniem do jakichkolwiek prac naprawczych zagruntujemy to, no bo to nie może tak zostać, to zostało wyszlifowane. Pozostawimy do wyschnięcia, a następnie wtopimy w to taśmę, myślę, że równie flizelinową, no bo taśma papierowa tutaj miałaby już tak niewygodną grubość sama w sobie. Wtopimy tu w to miejsce też flizelinę i zaciągniemy to. No oczywiście będzie to wymagało od nas kilkukrotnego podejścia do tej sprawy, ale myślę, że finalnie damy radę to naprawić. Tyle na tę chwilę. Cześć.